dwa tysiące czterysta trzydzieści metrów, a nawet cztery. Temperatura dziesięć stopni. Serducho bije. No to przejedźmy się powoli. Ready, steady. Mm-hmm. Tak, taką, taką mamy widoczność. I Grossglockner, tak jest. Przepraszam bardzo, to jest pogoda na wakacje, czy to jest Syberia? Syberia, a to dziękuję, o to chodziło. dwa i pół tysiąca metrów to tak mniej więcej jak Rysy, nie? Tu by była panorama. dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem. A gdzie my jedziemy? Kurde, zaczyna padać. Do Grossglocknera, dwadzieścia kilometrów. Ops. Czekamy na Jarka. Tu zjeżdżamy. A tu mamy Jarka. Jedź. Dobra. Tak wygląda autor zdjęć. Mam nadzieję, że zjedzie również całą.